Witam Państwa ponownie na kanale TETRAGRAMMATON. Dzisiaj taki króciutki filmik. Mam taki update dla Państwa przygotowany, gdyż YouTube, jak okazuje się, naprawdę nie lubi filmików dłuższych niż 15 minut dla nowych kanałów. Nie poleca ich w ogóle. Skąd to wiem? Ostatnio nagrałem filmik 42-minutowy, troszkę się rozgadałem i ten filmik naprawdę ma bardzo małe zasięgi, chociaż jest według mnie bardzo dobry, gdyż zawiera super informacje. Zamieszczam link do tego filmiku w opisie tego, w którym Państwo właśnie oglądacie. Proszę, zapoznajcie się z tym, co mam tam do powiedzenia, bo naprawdę warto. A tymczasem wyciągnąłem kawałeczek z tego filmiku, o którym mowa, i stwierdziłem, że jest ważne to, dlatego i ciekawe, dlatego Państwu chcę to przedstawić. Przepraszam za moje y. Próbuję się tego pozbyć. Mam nadzieję, że będzie to coraz mniej wyczuwalne z czasem. Jestem przekonany, że tak będzie. Więc dzisiaj zaciągnąłem, jak już w tamtym filmiku wspomniałem, ten temat z portalu spiderweb.pl, w którym jest fantastyczny artykuł mówiący o idei doktora Avi Loeba na temat 3I Atlas i mówi on, że to może być taki koń trojański dla ludzkości. Dlaczego tak mówi? Gdyż, jak już Państwo wiedzą, Avi Loeb jest przekonany, że to, co leci w naszym układzie słonecznym, ten obiekt jest to obiekt sztuczny, być może zawierający w sobie nawet sondy obcych. Jest to statek obcych według niego i on w tym swoim twierdzeniu tkwi od samego początku. Ja troszeczkę zastanowiłem się nad tym, dlaczego on tak mówi i w tym swoim pomyśle tkwi do końca i nic mu się nie dzieje. Przecież, jak Państwo pewnie wiedzą, jest straszne tabu wśród naukowców, jeśli chodzi o temat UFO. Każdy, kto wychodzi z naukowców, kto wychodzi poza nurt, jest od razu odciągany od czci i wiary. Jest jego kariera nawet całkowicie niszczona, więc dlatego każdy z naukowców raczej stara trzymać się w tym utkwiony, w tym nurcie. Jednakże Avi Loeb od samego początku, jak tylko zaczął się temat 3I Atlas, Stoi przy swoim zdaniu twardo, twierdząc, że jest to statek kosmiczny, że jest to obiekt cywilizacji pozaziemskiej. I nic mu się nie dzieje. To jest bardzo zastanawiające i przeszukałem sieć za informacjami, dlaczego tak może być. Znalazłem. I już z tego miejsca zapraszam Państwa do następnego filmiku w tym temacie. Będziemy rozmawiać tylko i wyłącznie na temat faktów o Avi Loeb, doktorze, profesorze Harvarda. Kim jest, skąd się wziął, dlaczego jest tak, jak mówię, a nie inaczej. I postaramy się zastanowić, dlaczego właśnie tkwi w postanowieniu, że jest to statek obcych. Może ma coś większego na celu, może chce przykryć coś, czego nikt nie zauważa, chociaż wszyscy widzą. Zapraszam do następnego filmiku, będzie naprawdę ciekawie. A dzisiaj sprawdzimy jego teorię, że 3I Atlas jest koniem trojańskim. Historię konia trojańskiego i Troi, jak podejrzewam, znają wszyscy. Wiem, jakim wieku są moi widzowie, więc twierdzę stanowczo, że jednak wszyscy wiedzą, czym jest koń trojański. Nie będę tego wyjaśniał. Dobrze, ale Avi Loeb twierdzi, że 3I Atlas może być takim koniem trojańskim dla ludzi. Dlaczego? Wszyscy twierdzą, że jest to kometa. Wygląda jak kometa. Jest to skała. Choć zachowuje się dziwnie, skąd można właśnie wyciągnąć wnioski czy podejrzenia, że jednak nie jest to obiekt naturalny. Co jeśli te zachowania, ten wygląd to jest tylko kamuflaż, zwykły kamuflaż. Tak jak w koniu trojańskim schowali się żołnierze, a ludzie z Troi, myśląc, że jest to po prostu dar, widząc to, co jest na zewnątrz, stwierdzili, że nie przynosi to żadnego niebezpieczeństwa dla nich. Wciągnęli konia do Troi, pozwolili mu się zbliżyć. Nie przygotowali się w żaden sposób i jak wiadomo świętowali i wszyscy wiedzą, co stało się potem.
I Avi Loeb twierdzi, że my możemy być właśnie w tym samym miejscu, w którym wtedy byli Trojanie. Że cały nurt, wszyscy mówią naukowcy, że jest to zwykły kamień lecący i nic nie stanie się, po prostu przyleci, przeleci i będzie tyle w temacie. Ale Avi Loeb ostrzega. A co jeśli jednak jest to taki koń trojański i co jeśli pod otoczką tej skały chowa się, ukrywa się statek kosmiczny wypełniony obcą cywilizacją? Czy to technologią obcej cywilizacji, czy uśpioną obcą cywilizacją, kosmitami po prostu, będącymi w środku statku kosmicznego. Twierdzono, że wypuszczał satelity, kiedy był za Słońcem. Avi Loeb twierdził, że możemy zauważać teraz w naszej atmosferze wiele dziwnych zdarzeń. I tak jest. Proszę spojrzeć. Tutaj Państwo będą mieli teraz wyświetlane filmiki o zdarzeniach, które miały miejsce naprawdę w naszej atmosferze. To są filmiki kręcone przez zwykłych ludzi, filmiki, które zostały udostępnione w sieci, na portalach społecznościowych. Jest ich mnóstwo. Nie jestem w stanie tego tutaj przedstawić wszystkiego. Nie starczyłoby nam czasu, ale kilka przykładowych filmików proszę tutaj sobie możecie Państwo podziwiać w czasie, kiedy ja będę dalej mówił. No dobrze, ale co Avi Loeb tak naprawdę powiedział, możemy przeczytać właśnie w artykule na spiderweb.pl, do którego link zamieszczam w opisie, tuż pod linkiem do mojego długiego filmiku. No dobrze, więc przeczytamy kawałek z tego artykułu. Ok, co mamy napisane w tym artykule? Jak powiedziałem, wyciągam tylko część z tego artykułu. Do przeczytania całego zapraszam Państwa, link w opisie. Jego zdaniem istnieje, czyli Avi'ego Loeba, istnieje możliwość, że 3I Atlas to w rzeczywistości dzieło innych cywilizacji. W kolejnym wpisie na swoim blogu zasugerował, że kometa może być statkiem matką, która szykuje się do wypuszczenia sond zwiadowczych. Brzmi jak szaleństwo? Oto argumenty Loeba.
Dla statku kosmicznego, to mówi Avi Loeb, peryhelium to optymalny moment na przyspieszenie lub spowolnienie go za pomocą impulsu z silnika, dzięki wspomaganiu grawitacyjnemu Słońca. Dotyczy to również statku matki wypuszczającego miniaturowe sondy, które manewrują w kierunku planety. Niestety, w tym dogodnym momencie nie możemy zaobserwować 3I Atlas z Ziemi, co rodzi pytanie, czy jego trajektoria nie została precyzyjnie dostrojona przez inteligencję pozaziemską? Tak napisał Loeb. A dalej dodaje, fundamentalne pytanie brzmi, czy 3I Atlas to koń trojański o wyglądzie naturalnej komety, ale niosący potencjalne zagrożenie w swoim wnętrzu. Troja byłaby w lepszej sytuacji, gdyby jej strażnicy nie dali się zwieść zewnętrznemu wyglądowi konia trojańskiego. Więc jak Państwo sami słyszeli, Avi Loeb jest przekonany wręcz, że to jest statek obcej cywilizacji. Ostrzega również, żebyśmy nie bagatelizowali tego, co ma do powiedzenia, że łatwo jest powiedzieć po prostu, że to jest kamień, ale już troszeczkę trudniej jest się przygotować. Ale co, jeśli te przygotowania przyniosłyby naprawdę pozytywne konsekwencje? No, tak naprawdę nie wiadomo, jak moglibyśmy się przygotować na taki scenariusz, gdy mieliby zaatakować nas kosmici. Scenariusz dokładnie jak w filmie Dzień Niepodległości chociażby. Ale dotarły informacje, że od 27 listopada zaczyna działać specjalna grupa naukowców i pracowników NASA, która ma na celu przygotowanie do takiej ewentualności. Mają zacząć prace przygotowawcze, treningi, cokolwiek to znaczy, i te treningi mają trwać aż do 27 stycznia. Będę Państwa informował na ten temat, będziemy się zajmować tym tematem w przyszłości, jak tylko ten trening i ta grupa zacznie działać. A tymczasem, żeby nie przedłużać, bo chciałbym, żeby moje filmiki naprawdę trafiły do jak największej ilości oglądających, Zastanówmy się i proszę Państwa, piszcie w komentarzach, czy jest taka ewentualność, czy istnieje prawdopodobieństwo według Państwa, że jednak ten obiekt jest ukrytym wewnątrz komety, ukrytym statkiem kosmicznym. Czy grozi światu niebezpieczeństwo? Czy Avi Loeb ma rację, mówiąc, że powinniśmy się chociaż przygotować na taką ewentualność? Jak zwykle, proszę Państwa o lajki pod tym filmikiem. Niech on się niesie dalej. Proszę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dziękuję wszystkim subskrybentom i dziękuję wszystkim oglądającym, wspierającym mnie w moim projekcie, w naszym projekcie, bo jak już wcześniej, we wcześniejszych filmikach wspomniałem, chcę, żeby ten kanał był prowadzony przez nas wszystkich, nie tylko przeze mnie. Proszę, piszcie w komentarzu wasze propozycje, piszcie w komentarzach wasze uwagi, a tymczasem żegnam się z Państwem. Do następnego razu. Pa!